Myślę, że zrobili, że organizatorzy Dakaru zrobili to, co mogli zrobić najlepiej. Czyli ja nie widzę tu jakichś istotnych mankamentów. Ja widzę raczej y, konieczności, którym się musieli poddać y, ze względu na styczeń y, na Półwyspie Arabskim. Dzień trwa od godziny mniej więcej siódmej do siedemnastej trzydzieści. Y, nie można wystartować O S u o piątej rano, tak jak to się często zdarzało w Ameryce Południowej, gdzie przecież styczeń to jest y, szczyt lata. Nie można skończyć O S u o dwudziestej czy dwudziestej pierwszej y, ci, którzy jadą bardziej z tyłu, bo jest już głęboka noc. Nie da się jechać w takich warunkach i nie da się zadbać też o bezpieczeństwo zawodników. Więc chcąc, chcąc utrzymać dystanse, musieli zrobić y, fragmentami rajd o wiele, wiele szybszy. Mi ta formuła rajdu kompletnie nie odpowiada, choć pustynia mnie bardzo y, y, tu cieszy i, i mamy wiele przyjemności. Nie przeszkadza mi brak kibiców, wręcz przeciwnie. Znakomitą większość odcinka, na przykład dzisiaj jechałem zupełnie sam, y, y, doganiałem motocyklistów, wyprzedzałem tych motocyklistów, oni nie byli w stanie nadążyć za y, moim tempem, szczególnie w tych trudniejszych fragmentach. Y, na prostych później się zdarzało, że mnie dojeżdżali, no ale y, tu już nic się nie poradzi, oni mają więcej mocy w swoich motorach niż ja mam w silniku w kładzie. Więc y, uważam, że y, znakomitą pracę wykonał organizator Dakaru, ale ograniczenie tego jasnego dnia to jest duże wyzwanie i kto wie, czy nie stanie się to, co bym pierwszy rekomendował, żeby Dakar trwał trzy tygodnie. Żeby odcinki były techniczne, krótsze, po dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów, czyli takie, które zmieszczą się w tym dniu, dużo trudniejsze technicznie, tak jak mieliśmy tu fragmenty, no ale żeby ten rajd był najdłuższy, no to musi być ich pewnie o kilka więcej. Zawsze tak jest, że y, jeszcze się nie kończy Dakaru poprzedniego, a już myśli się o następnym. Ja na pewno wiem, że y, kład na Dakar taki, o takiej charakterystyce trasy jak tutaj musiał, musiałby być zupełnie inaczej zbudowany. No najprościej mówiąc, przydałby się szósty bieg, yy, musi być o dziesięć kilo lżejszy, yy, musi mieć jakiś rodzaj yy, wspomagania prędkości. Tutaj kilka kładów ma takie quasi turbo, coś w tym rodzaju, czyli takie zasysacze powietrza, które powodują, że powietrze wchodzi do silnika pod większym ciśnieniem i pewnie troszeczkę poprawia y, maksymalną prędkość. Więc na pewno y, kład musi być dostosowany do tutejszego Dakaru, mniej y, niszczącego sprzęt niż ten w Ameryce Południowej. Y, żałuję, bo, bo y, moim zdaniem Tu akurat jest yy, mankament. Nie może być tak, że połowa O S-u yy, jest z maksymalną prędkością, no bo wtedy co to za umiejętności? Jak, jaki to jest test umiejętności, jeżeli jedziemy wszystko, co komuś tam ta fabryczka, bo to nie fabryka, tylko małe manufaktury, które te kłady budują, dała, prawda? Komuś da trochę więcej, komuś da trochę mniej, niestety nie świadczy to o umiejętnościach, a dla mnie Dakar zawsze wiązał się z, po pierwsze sprawdzeniem na wszystkie możliwe sposoby umiejętności, a po drugie wytrzymałości. A tu mamy nie, nie, niestety troszkę umiejętności, troszkę wytrzymałości i o wiele więcej prędkości. To nie jest moja, mój ulubiony sposób ścigania. Ścigałbym się pewnie w innej dyscyplinie, gdybym tak uwielbiał maksymalne prędkości i, i otwarte przestrzenie. Ja już tu miałem, ja już tu miałem kilka fragmentów O S-ów, które wygrywałem, nie ma, jak nie było kłopotów technicznych.
Czy tak samo jak
Najbardziej mnie ucieszyło to, że wygrałem dwa dni temu chyba do tankowania, czyli prawie dwieście kilometrów super technicznego fragmentu. To było, to była satysfakcja. To była satysfakcja. Sto kilkadziesiąt kilometrów naprawdę super trudnej technicznie trasy. I piasek, i kamienie, i skały, i nawigacja, no wszystko było. I to była satysfakcja wygrać. Niestety później miałem kłopoty techniczne, które mnie gdzieś tam spowolniły, ale, ale te satysfakcje z tego rajdu przywiozę, oj, naprawdę duże, szczególnie po ciężkiej kontuzji, rehabilitacji, no i tym, przy tym, że ci zawodnicy, z którymi się tam ścigałem i z którymi się dzisiaj ścigałem, są jednak o circa dwadzieścia lat młodsi i, ta, i czołówka po dwadzieścia kilo lżejsi.
A ponieważ wibruje, więc wibrowało mi w głowie. Przebijałem cały dzień
Więc jeżeli się złoży te dwa elementy, no to już wychodzi naprawdę, że grzeszyłbym, nie będąc zadowolony. Wczoraj naprawdę dobrze się jechało, oprócz tego, że widzieliśmy tak zwane dropy, czyli ucięte wydmy w bardzo niebezpiecznych miejscach, czyli zarówno motocykliści jadący przed nami mieli kłopoty, tam iluś pozabierały helikoptery połamanych, więc można się było spodziewać, że również samochody jak się rozpędzą, to tam będzie nieliche wypadki będą. Ale uwzględniwszy to, że Dakar zawsze jest ryzykiem, było naprawdę dobrze. Natomiast odwołano drugą część odcinka ze względu na brak helikopterów, bo okazało się, że tylu połamanych zawodników czy, czy poszkodowanych zawodników musiały zabrać z trasy, ale zanim to się okazało, ostatni fragment O S-u do tankowania był tak trudny nawigacyjnie. Był, w zasadzie można powiedzieć, że był Ktoś albo zrobił gruby błąd w roadbooku, albo specjalnie yy, pomyślał układający trasę, no tutaj zobaczymy, jak sobie chłopaki poradzą. W, na sto dziewięćdziesiątym szóstym czy siódmym kilometrze nagle zobaczyłem krążące motocykle, krążących kładowców. Wtedy się trochę głupieje zwykle. No w końcu zebrało się nas chyba ze czterdziestu motocyklistów i kładowców i tak krążyliśmy po takich skałach, górach yy, yy, przerośniętych, prze, yy, takich piaszczysto-skalistych. Myślę, że z dwadzieścia minut krążyliśmy. Yy, pojawiły się pierwsze samochody. Ci pierwsi kierowcy samochodów i nawigatorzy też się pogubili. W końcu drugi, drugi czy trzeci samochód, czy czwarty może nawet, widać było, że mniej więcej w jakimś tam rejonie szukają wyjazdu z tej, z tego labiryntu. No i wiedziałem, że jak nie pierwszy, to drugi, jak nie drugi, to trzeci, jak nie trzeci, to czwarty kopilot w tym samochodzie poradzi sobie z tym, z tą łamigłówką, więc patrzyłem, co oni robią, w którą stronę mniej więcej to zmierza. No i tam też ruszyłem. Żałuję troszkę, bo yy, byłem na samym początku właśnie w tym miejscu, na samym początku tego błądzenia byłem właśnie w, dokładnie w tym miejscu, w które oni później wjechali. No ale widocznie zabrakło mi pewności siebie. No ale y, mnóstwo zawodników się pogubiło. Najlepiej zarobili na tym ci, którzy jechali troszeczkę z tyłu, nie w samej czołówce yy, motocykli i kładów, bo oni akurat w tamtym miejscu za, za, zaczęli być wyprzedzani przez samochody i najszybciej się zorientowali, w którą stronę jechać, patrząc na nas. Yy, łamigłówki na Dakarze się zdarzają, nic z tym złego. Na szczęście nie było tam aż takiego wielkiego kurzu i tak wielkich prędkości, bo kiedyś w korycie rzeki wyschniętym w Argentynie ścigaliśmy się tam i z powrotem, usiłując złapać waypointa, i tam ja jechałem sto na godzinę, a Carlos Sainz w przeciwną stronę ze sto sześćdziesiąt chyba. Yy, I to było skrajnie niebezpieczne. Wczoraj było paskudnie frustrujące, ale nie było aż tak niebezpiecznie.